Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Goodgame Empire. Ja tylko sobie sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się wszystko, jest git. Dobra, także możemy sobie cisnąć. Słuchajcie, ja mam dzisiaj w poniedziałek urlop, mam wolny, długi weekend, więc stwierdziłem, że mam ochotę w Good Game'a, no to sobie zagram w Good Game'a. No i dobra, no i to będziemy grać w Good Game'a. Tylko że oczywiście ja sobie nie przesłałem wojska przed odcinkiem. Już sobie to zrobię. Prześlę sobie chyba tylko dystansa, bo wręcza nie potrzebuję. Więc box. Wręcz niech tam na razie sobie chilluje. O. A my sobie teraz zrobimy tutaj zwiady. Przygotujemy się do atakowania i będzie git. Ostatnio zdobyliśmy całkiem sporo tych żetonów budowy. Ja sobie z ciekawości dzisiaj wszedłem również na tego handlarza. I no, on się nie zresetował jeszcze, on dopiero po 4 dniach się jeszcze zresetuje, więc no na razie słabo. Co prawda mogę kupić groszaki i za groszaki znowu kupować żetony budowy, ale tych groszaków musiałoby być tyle, że to się nie opłaca w ogóle. No naprawdę, zobaczcie. 30 groszaków kupię za... Aha, i tylko 3 mogę kupić. No to już w ogóle nie ma co. <laughs> Już w ogóle nie ma co. Więc tak naprawdę na co ja mogę wydać dzisiaj zebrane tabliczki rocznicowe? Nie wiem, no może sobie losy dostatku kupimy. Zobaczymy, a czy jeżeli oczywiście tyle uzbieram, bo mogę tyle nie uzbierać, nie? Jeszcze jest taka <laughs> możliwość. Ale okej, słuchajcie. Mamy szablon zrobiony z ostatniego razu. Idealnie. Tak jest. A tu sobie jedziemy w taki sposób oto. Dziękuję. Czemu tu są ci? Ja nie chcę tych. Ja chcę tych. O. Dokładnie. Dobra. Puścimy sobie ataki teraz na tych gości. A potem sobie wyślemy ataka jeszcze na obóz Chana. Bo to jest również fajne. On jest na wyższym poziomie, więc jest git. Co? Na środku nie ma nikogo? Ale to nic. To pójdziemy w ten sposób. Ale patrzcie, pierwszy raz coś takiego widzę. Żeby na środku nie było nikogo. Nie chcę tych, chcę tych. Dokładnie.
Okej. I tutaj będzie znowuż w tą stronę. Dobra, jest git. Teraz sobie chodźmy do naszego przywódcy. O, zróbmy sobie zwiat tutaj. I sobie zobaczmy, czy w ogóle atak, Boże, czy zwiat wszedł? Wszedł. Dobrze. O, to tu idziemy w taki sposób, dobra. O. Tu bym dał tylko więcej tych żołnierzy, bo tu wyższy poziom jest. No, tu jest dużo tych obrońców. Tu jest dużo. Ale to nic. Damy radę. Dobra, lecimy. <coughs> Jak tam w ogóle sytuacja? A, tu mało punktów. Nie, nie będziemy prowokować. Mam słabego defa na razie, więc nie chcę jakby tutaj nic prowokować. Mogę puścić atak na Barona Rozbójnika. O, proszę bardzo. O, niech tak będzie. Sobie jeszcze dołożymy tutaj drugie fale, proszę bardzo. O, i git. I niech idzie atak na Barona na tym poziomie. Jakieś zadania dzienne możemy sobie wykonać, proszę bardzo. Jaka fajna zbrojka nawet. Do swojej kuźni też muszę iść, okej. Zrobione. Tu ataki na szczytach, na lodach. Sabotaż, to poza odcinkiem. Żeby nikt nie widział, kogo sabotuje. No i git. Dobra, to ataki weszły. Za bardzo ogarniać tutaj w zamkach nie ma co, bo sobie już ogarnąłem. Mogę tylko tam sobie dać produkcję jednostek. Chociaż nie, nie będę dawał produkcji jednostek, bo z tego względu, że po odcinku muszę sobie przenieść wszystko to, co mam tutaj. A, tu mam trochę sporo. Jedyne, co mogę sobie tu zrobić, to mogę teraz sobie zobaczyć, jak tutaj jest z wolną przestrzenią. O właśnie, o tym mówię. Bo możliwe, że tu będą jakieś zmiany. Czekajcie, jak to... Kurde, nie zmieści się. Szkoda. Wow. Czy ja to właśnie dostałem?
Czy ja to właśnie... Czekajcie, czekajcie. To było w nagrodach? Bez jaj. <gasps> No? I to jest wszystko. I nie ma więcej nagród. Za tego nomada. O ja. Szkoda. Szkoda, ale no... Wow. To takie słabe tam rzeczy nawet były, powiem wam. Niezbyt jakieś cudowne. 666, o matko. Dobra. Powiem tak, generalnie odczucia po tym poziomie mam takie, że on jest dobry z tego względu, że właśnie te żetony budowy się wygrywa i tak dalej. Jest jeden minus, dostaje się dużo mniej tabliczek Chana w stosunku do tego na trybie klasycznym. Na trybie klasycznym naprawdę dużo... Kurde mać. Naprawdę dużo więcej tabliczek Chana leciało. I to jest taki minus właśnie, że teraz troszkę mniej tego się dostaje, ale to już wiecie. Coś za coś, no nie można mieć wszystkiego, prawda? Dobra, tu lecimy tak. I kolejne ataki. Dobra. Zaraz sobie jeszcze sprawdzimy ten obóz Chana. Również będziemy go dalej atakować oczywiście. Dobrze. Wow, jaka tu jest ta tej. Na skrzydle obrona. Tu sobie aż dam więcej jednostek, ty. Bo to czemu tu dają mi tych? Czy ja mogę gdzieś zaznaczyć, że ja chcę same wojsko dystansowe wysyłać? Czy niezbyt? Bo to by było wygodne, gdyby tak się dało. Chodźmy na iceberg. Właśnie może sobie ewentualnie światy ogarnę, bo tu nie ma zbytnio w sensie tu nie robiłem zbytnio nic.
Okej. Wyłączyło się? Wyłączyło się, dobrze. Słuchajcie, co tutaj sobie możemy ulepszyć? Coś ulepszamy, czy nie? Nie, przecież zaraz sobie ja wiem, co ulepszamy, ale nie tutaj, tylko na głównym zamku. Czekajcie, tu muszę sobie werbować jednostki dalej. Dobra. Hamunaptra. Werbować również trzeba. Dobrze. Puszczamy sobie jakiś atak. Kurde, te reklamy wszędzie dookoła. Wow. No to nie, tu lecimy w tą stronę. Dobra. I teraz sobie jeszcze tylko ogarniemy szybciutko. Tutaj jest jakiś ten, nie. A nie, już sobie ogarnęliśmy przecież. Co ja mówię? Się zamyśliłem. Dobra. To tu się werbuje wszystko. Tutaj sobie jeszcze tylko też zwerbujemy. O, uleczymy sobie tego gościa. Werbunek jest. Wow, ja nie odblokowałem jeszcze w tym miesiącu tego. O, Baron Rozbójnik. Ok, 9 tych rubinów. Obuszczana, duże straty, ty. A tak wszedł, dobra. 770 tabliczek. A my sobie teraz ulepszamy kolejny poziom. Sali Legend. Szkło i oliwa będzie potrzebna, ok. A czy właśnie wraca wojsko z tego? I... Chyba już wróciło. No pewnie, że już dawno wróciło, Boże, co ja gadam. Byłem ciekawy, ile dostałem tych.
O, obustrzana. Nie, musiałem to usunąć chyba. <laughs> Musiałem to usunąć. Dobra, trudno. Bo chciałem sprawdzić, ile surowców splądrowałem, wiecie, ale już mniejsza o to. Dobra, ataki wróciły, puszczamy dalej. O, bardzo dobrze. Lecimy tak. Ile tu poziomów mogę maksymalnie zrobić? Też 10? Czy jak to było, bo nawet nie wiem. Teraz tu. Dobra. O, może być tak samo. O, tu również, dobra. To tutaj lecimy tak. Tu dajemy tak. I tu lecimy tak. Ok. Teraz chodźmy szybko na przywódcę. Oczywiście zwiady co chwilę robimy, bo może się okazać, że tamten już jest nieaktualny i zmienili ustawienie. Tylko nie pamiętam, jak często oni to robią. O! <clears throat> Tu musimy tak zrobić. Kurde, nie tak przecież! Boże, jak ja debil. No właśnie, tu mogę przecież więcej tego dać. Zapomniałem, że tu mogę więcej dawać. Dobra, a tu dajemy tak. I tu lecimy tak. O. Czekajcie, nie, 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 tu trzeba więcej wojska dać. Więcej wojska. Dobra, lecimy. Jest git. Okej. Co teraz robimy? Co tu jest ciekawego? Nie no, te groszaki to nie. 114 groszaków, słuchajcie, to jest... Wow. To się nie opyla kompletnie. No, ale taką dzielnicę wewnętrzną albo handlową. Budynki związane z premiami. Jakie to są budynki z premiami?
Nie wiem. Okej, 5 poziomów. Taka piekarnia. No też ją będę chciał mieć na pewno. To na bank. Słuchajcie, możemy iść sobie do obozu. Zobaczyć, czy mamy jakieś... No właśnie. Mamy jeszcze jedną. Uuu, 150 rubinów! <coughs> Bardzo dobrze. To mnie bardzo cieszy w takim razie. To się ceni. To tak. To jak najbardziej. Tu jestem w ogóle pierwszy, wow. Każdy ma 0. To jest kasztelan. No niby fajny kasztelan, ale czego chcę? Moi kasztelanowie w tej chwili już są sprzed wieków, więc... O, niech sobie tu będzie klejnocik. Dobra. W tym czasie może sobie odblokujemy ten, o, zameczek nasz. Dobra. Reklamy, kuźwa mać. Dobra. Wow, duże straty, ty. Pustynna wieża 12 rubinów. O właśnie, teraz sobie sprawdzę, nie tu. Jak surowce specjalne. O, fajnie. I to mi się właśnie podoba. To jest bardzo ważne. Bo nie trzeba będzie sobie tej surki przesyłać ze światów, tylko zaraz ją będziemy mieć. Okej. Jasne, że sobie możemy teraz zwerbować tych. Jednostki ofensywne, bo dostaniemy więcej rubinów, a to zawsze jest na propsie. Rubiny.
Dobra, surowce bierzemy. O kurde. Ups. Niechcący mi się zminimalizowało. Nagrywanie działa? Działa cały czas. 18 minut. Dobra. O! 50 poziom ten, dobra. To tego już nie można atakować. Czyli atakujemy jeszcze te trzy. To będzie na tyle. Za półtorej godziny dopiero, wow. Dobra, ciśniemy tutaj. I szablon, dobrze. O, tutaj tak samo. Szablonik. Dobra. Tak, dobrze. Tu lecimy z tym. Ja, sorry, ale tak mało mówię, mało konkretnie, ale po prostu się <laughs> skupiam, żeby czegoś tu nie zlamić. Dobra, to to jest ustawione. Chodźmy teraz zobaczyć jeszcze raz na obóz tego pieruna. Wywiad wszedł. 7 minut, to lecimy. O, może być tak. Szablon. Tu dajemy wypełnij. Tu jedziemy z tymi. Dokładamy tych. Tak, dokładnie. Bardzo składnie wszystko wyjaśniam. Dobra. Jest gites. Majonez. Dobrze, tu ataki idą. Chodźmy na barona. Aż sobie zrobię zwiat. Z ciekawości, co on to... O kurde. Bez jajec. Że zwiat nie wszedł, naprawdę? Wow, to są sami ci. Wieśniacy. No dobra. Tu jest ten sam poziom. Okej.
O, może tak być. Okej, jak tam teraz ten zużycie żywności przez nasze główne miasto? 6 godzin. No to nie, to tu trzeba będzie zaraz coś poradzić. Ale mało szkła brakuje, ej. A w ogóle... Gdzie ja potrzebuję wysłać żelazo? Może tu wyślę żelazo? Nie, tu nie mogę. Może tu wyślę żelazo. O, tu mogę. Dobrze. <clears throat> Tu mogę jak najbardziej. Zwiady weszły, to się ceni. Wojska mamy dużo. Mój poziom chwały woła o pomstwę do nieba. Arcyksiążę. No ale ja nie pamiętam, kiedy ja grałem ostatnio na obcym znowu. Tu w ogóle hit, że ja jeszcze mogę cesarskich rekrutować. Obóz nomadów. Dobrze, weszło. I się pali również. Dobra. Czyli po prostu na tym sobie zakończymy atakowanie tych obozów, bo szkoda mi pomijaczy na razie na to. Uj, ej, dużo, dużo żelaza strasznie idzie na plądrowanie tego. Ja nie wiedziałem, że ja też żelazo dostaję z tego. Ty, w takich ilościach? No pewnie. Wow. Chore rzeczy. Ale dobre. Dobre, ale chore. Co, coś tu będzie ciekawego? Nie. Tu nie będzie ciekawych rzeczy. Dobrze, to te ataki wchodzą. Czekamy jeszcze na atak ten. Ja sobie zaraz przesyłam wojsko na te... Oj, sorry, ziewam. Na posterunki, żeby mi nie zdechło wszystko na głównym zamku. Okej. Jeszcze punkty sojuszowe jakieś wpadają. Tu mam ile? 1500 również tych, dobra. Nie tak, kurdele, bele. Taki sposób dokładnie.
Dobra. A tu mam co? A tu nie mam nic. No to tutaj trzeba jeszcze... Kurde, nie tak. To tutaj trzeba jeszcze sobie powysyłać. Ile? 3000 będzie? Zobaczymy zaraz. Jaka będzie produkcja? Obustrzana. No, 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 dobrze. Dobrze. To był baron akurat, ale to nic. Chodźmy teraz sobie zobaczyć, czy możemy kolejny poziom ulepszyć. Możemy, oczywiście, że tak. Proszę bardzo. O, i szkło, i ruda żelaza. Dobrze. Może być. Może być. Dobra. Czy coś ciekawego tu jeszcze możemy zrobić dzisiaj? Chyba nie, słuchajcie. Ja bym tu zakończył. Będziemy się cały czas małymi krokami zbliżać do kupna dzielnicy handlowej, żeby kolejne budynki nam odeszły. I potem będziemy sobie wykupywać po kolei pozostałe z tych rzeczy. To jest taki cel na najbliższą przyszłość. Dobra. Na dzisiaj tyle. Także mieliście akurat dwa odcinki <clears throat> blisko siebie. No, taką intensywność Good Game'a to nie pamiętam już. No ale to po prostu miałem ochotę, więc nagrałem. Dobra, słuchajcie. Dzięki wielkie wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.